Cześć! Miałem nagrywać vloga wczoraj, ale sobie pomyślałem, spoko, mogę nagrać w niedzielę. Jeb! Mam zeda na czole, pryszcza, diodę, no po prostu syfa. Tak lepiej. Przynajmniej nie rzuca się teraz w oczy. Nie no, trzeba być twardzielem. Przyjmować rzeczy na klatę. To znaczy, ja przyjąłem na czoło. Kurde, powinienem nagrywać w sobotę. Pogadajmy o czterech porach roku, ale nie Vivaldiego. O tych kalendarzowych. Meteorolodzy zaczęli nas ostatnio straszyć śniegiem. Wykresy pogodowe też zaczęły nas straszyć śniegiem. Ale mam pomysł! No, jaki? Zapowiemy śnieg podczas jesieni i będziemy zlewać, jak ci frajerzy zmieniają opony z letnich na zimowe. Ha, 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 ha. Lol, lol, lol. Ha, ha, ha. Lol, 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 lol. Wykrzyknik, wykrzyknik, 1, 1, 11. Ostatnio ględziłem, jaka to jesień jest paskudna. Szaro za oknem i pogoda dobra do cięcia się po nadgarach. Nikt mnie nie potrzebuje. Czajcie, co nie? W sumie to nie jest źle. Wyglądasz za okno, nie ma szarugi i jest biało. I przytulnie, i zimno. I jest błoto, które wszędzie się roznosi na butach i będzie syf. Tak jak na moim czole. Nie, zima jednak nie jest moją ulubioną porą. Chociaż nie, wtedy włączają się wszystkie moje alergie i chodzę obsmarkany jak szaleniec. Jak smarkacz. Tak w sumie to jesień jest jednak lepsza. Ale nie, moment, to wtedy jest za oknami szaro i jest depresyjnie. W sumie to nie jest źle. Trzeba będzie trochę poczekać, zanim virious się odwiesi.
Zaglądasz za okno, nie ma szarugi i jest biało.
Tymczasem wy możecie mi napisać w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona pora roku i dlaczego.
Przytulnie i zimno. I jest błoto, które wszędzie się roznosi na butach i będzie syf.
Oczywiście napiszcie też, jakiej pory roku nie lubicie i dlaczego.
Tak jak na moim czole. Nie, zima jednak nie jest moją ulubioną porą. Chociaż nie, wtedy włączają się wszystkie.
Czas na żebractwo! Jeżeli podobał ci się ten film, nie zapomnij dać strapki w górę. Znaczy się łapki. A jeżeli chcesz być na bieżąco, subskrybuj mój kanał. Już? No? Subskrybujesz? Okej. To by było na tyle. WSAD Power. Na razie.